Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale, w którym przygotowałem dla Was coś ekstra, tak jak zapowiadałem. Bikini Fitness kontra tysiąc kilokalorii, ale zanim zaczniemy i przejdziemy do głównego tematu, to przepis na czekoladowe naleśniki z brzoskwiniami. Zaczynamy.
Dzisiaj naleśniki, ale pokażemy Wam, jak je zrobiłam. W masie na naleśniczki mamy sto pięćdziesiąt gramów mąki zwykłej pszennej, trzysta mililitrów mleka, które wczoraj zrobiliśmy, mleko owsiane. To są tylko płatki zalane wodą, zblendowane, jedno jajko, słodzik i kakao. Do naleśniczków jeszcze dodamy sobie skyr. Tutaj mamy słodzik, tak, skyr i brzoskwinki, żeby dobić węglowodany. W ogóle patrzcie na to, nie zorientowaliśmy się, że jest ten i mamy taki oldschoolowy, otwierasz pierwsze w ogóle.
Słuchajcie, całość śniadania ma dwieście gramów węglowodanów, dziesięć gramów tłuszczu i czterdzieści siedem gramów białka. Jest to pierwszy posiłek w dniu wysokich węglowodanów. Przechodzę już do głównego tematu dzisiejszego materiału, który zakładam, że w największym stopniu Was interesuje. Jeśli nie, to oczywiście będę wdzięczny za zostawianie komentarzy i podzielenie się tym, o czym chcielibyście usłyszeć. Więc takie strategiczne komentarze zawsze są mile widziane, ponieważ pomagają w pozycjonowaniu filmu. Przechodząc do głównego tematu. Bikini Fitness kontra tysiąc kilokalorii. Traktujcie tę liczbę tylko i wyłącznie symbolicznie. Zaraz się dowiecie dlaczego. Otóż część z Was na pewno pamięta czasy, gdzie trenerzy dosłownie licytowali się, którego zawodniczka redukuje na większej kaloryczności. Oczywiście padały bardzo dziwne liczby. Nie wiem, skąd one się brały. Natomiast postaram się rzucić trochę więcej światła na ten temat. Jeśli byliście kiedyś w sytuacji, w której pomimo stosunkowo niskokalorycznej diety pomiary praktycznie z tygodnia na tydzień się nie zmieniały, to zakładam, że nie jesteście sami czy same, aczkolwiek głównie skupię się tutaj na kobietach, ponieważ z mojego punktu widzenia ta problematyka dotyczy, dotyczy przede wszystkim kobiet. Przede wszystkim przeceniamy swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Zatem ze względu na fakt, że kobiety mają stosunkowo niedużą ilość beztłuszczowej masy ciała względem mężczyzn, to też to zapotrzebowanie kaloryczne jest dużo, dużo niższe. Pozwolę się posłużyć przykładem Dominiki, którą znacie, ponieważ jej przygotowania do zeszłorocznych debiutów śledziliście na moim Instagramie. Jeśli tego jeszcze nie robiliście, nie robicie, to serdecznie za-, zachęcam.
obserwowania profilu. Dominika wygrała debiuty, aczkolwiek i tak myślę, że większym sukcesem był finał Mistrzostw Polski w kategorii bikini fitness. Będzie to przykład skrajny, ponieważ Dominika jest stosunkowo drobną dziewczyną, natomiast wierzę, że dzięki temu zobrazuję Wam ten problem dogłębnie. Otóż przy stu pięćdziesięciu sześciu centymetrach wzrostu i pięćdziesięciu kilogramach masy ciała przy umiarkowanej aktywności fizycznej jej zapotrzebowanie nie przekracza więcej niż tysiąc osiemset kilokalorii. Jeśli natomiast chcielibyśmy do tego gubić pół kilograma tkanki tłuszczowej tygodniowo, to na przestrzeni tygodnia musielibyśmy wygenerować trzy i pół tysiąca kilokalorii deficytu. Oczywiście w takim idealnym świecie i w optymistycznym ujęciu, który zakłada, że koncepcja bilansu energetycznego jest statyczna, ale nie jest. Natomiast przyjmijmy, że trzy i pół tysiąca kilokalorii deficytu to jest pół kilo tkanki tłuszczowej, zatem dziennie musielibyśmy wygenerować pięćset kilokalorii deficytu, więc z naszego tysiąca ośmiuset zapotrzebowania robi się już tysiąc trzysta. Ale to jest oczywiście ujęcie optymistyczne, ponieważ w przypadku kobiet bardzo sprawnie działają pewne procesy adaptacyjno-kompensacyjne. I tak w przypadku treningu interwałowego, który teoretycznie powinien kosztować czterysta, czterysta kilokalorii, to są fakty naukowe, to tak zapotrzebowanie kobiet wzrosło tylko i wyłącznie o dwieście pięćdziesiąt na przestrzeni całego dnia, więc co się dzieje z pozostałymi stu pięćdziesięcioma? Na pewno nie wyparowały, tylko zostały skompensowane na płaszczyźnie spontanicznej aktywności fizycznej czy pozawysiłkowej, tak zwanym N I T. To jest pierwsza kwestia. Druga jest taka, że nieproporcjonalnie do mężczyzn na skutek deficytu kalorycznego w przypadku kobiet rośnie apetyt i dyskomfort związany z głodem, więc w zasadzie to jest już trzecia kwestia, która utrudnia nam efektywne spalanie tkanki tłuszczowej, a kolejną jest jeszcze adaptacja do danego wysiłku, więc czysto hipotetycznie trening aerobowy, który powinien nas kosztować dwieście kilokalorii, za dwa czy trzy tygodnie kosztuje nas już tylko sto. Zatem biorąc to pod uwagę i biorąc pod uwagę, że nasze teoretyczne zapotrzebowanie, aby gubić pół kilo tkanki tłuszczowej tygodniowo wynosi tysiąc trzysta, musimy wziąć jeszcze do tego pewne adaptacje na płaszczyźnie spontanicznej aktywności fizycznej i adaptacje do danego wysiłku. Okazuje się, że ta kaloryczność musi być dużo niższa, żeby rzeczywiście gubić tyle, ile sobie założyliśmy. Więc to są takie główne cztery, z tego co dobrze liczę, wymieniłem czynniki, które w sposób efektywny i skutecznie utrudniają zrzucanie tkanki tłuszczowej kobiet. No, nie ukrywam, że jest, jest to pewien problem, natomiast fajnie byłoby, żebyśmy jako trenerzy byli tego świadomi. I oczywiście mówimy tutaj o sytuacji, w której dietę trzymamy od poniedziałku do niedzieli włącznie, a nie od poniedziałku do piątku, ponieważ, no nie oszukujmy się, Każdy, kto siedzi dłużej w branży fitness, doświadczył tak zwanego syndromu ostatniej wieczerzy, gdzie po prostu zjadł trochę więcej, mówiąc <laughs> delikatnie, niż teoretycznie, niż planował. No po prostu musimy się pogodzić z tym, że ta kaloryczność wydatkowana, czy zapotrzebowanie kaloryczne u kobiet jest znacznie niższe, niż mogłoby nam się da-, wydawać, e, więc będziemy musieli jeść po prostu mniej, żeby efektywnie gubić tkankę tłuszczową. Ja mam nadzieję, że w jakimś stopniu pomogłem i że weźmiecie pod uwagę te aspekty, o których teraz powiedziałem. Co ciekawe, mogę jeszcze dodać jako, jako informację, że znacznie trudniej jest przygotować szczupłą dziewczynę do bikini fitness niż odchudzić dziewczynę z nadwagą, ponieważ u kobiet szczupłych te mechanizmy adaptacyjno-kompensacyjne są znacznie bardziej czułe i znacznie bardziej delikatne, zatem włączają się już przy stosunkowo niedużym deficycie kalorycznym. Dzisiaj kolejny dzień wysokich węglowodanów, więc widzimy się na drugim posiłku. I teraz w nawiązaniu do różnic, jeśli chodzi o zapotrzebowanie kaloryczne mężczyzn i kobiet, zwróćcie, jakie, zwróćcie uwagę na różnicę pomiędzy kalorycznością mojego śniadania, gdzie mamy tysiąc sto kilokalorii, i Julii dwoma posiłkami, gdzie w zasadzie na dwa posiłki ma mniej niż ja na śniadanie. Nie jest to do końca miarodajne, ponieważ mamy dzisiaj dzień wysokich węglowodanów, natomiast myślę, że w pewien stopniu można to zobrazować. Co dzisiaj mamy?
Tak, mamy zawsze u mnie śniadanie i drugie śniadanie, czyli tak naprawdę dwa obiady, takie same. Kurczak, kapusta kiszona, jajka, tu mamy też to drugie jajko do drugiego posiłku, no i ziemniaki, warzywa, ogórek, różnie.
No więc dwa twoje posiłki mają mniejszą kaloryczność niż moje śniadanie, niż mój jeden, tak.
Tak, niż twoje jedno.
Więc myślę, że jest to wyraźnie skontrastowane, jeśli chodzi o zapotrzebowanie i o różnicę względem zapotrzebowania u mężczyzn i u kobiet.
A trzysta kalorii.
No bo w zasadzie ty jesz w dni już dwa razy mniej ode mnie, jakby nie było, nie?
Mhm.
W dni, w dni niskie. Niezależnie od tego, czy jem, czy to są dni wysokie węglowodanów, czy nie.
No i braliśmy też pod uwagę ciężary, nie? Ty bierzesz dwa razy więcej.
Mm. No to liczyliśmy.
Praktycznie tak, można to jakoś porównać.
Mhm. Dobra, więc Julia zabiera się za jedzenie, a my, ja będę zaraz czekał na quesadillę. To zobaczycie obiad. Dobra, słuchajcie, skąd w ogóle pomysł na taki materiał? Nie ukrywam, że chciałem tu stanąć w pewnym sensie w obronie wielu trenerów, których pewne na pierwszy rzut oka radykalne i drastyczne działania są uzasadnione i uargumentowane. Otóż tak zapotrzebowanie kaloryczne kobiet jest po prostu dużo niższe niż mężczyzn i mam nadzieję, że na liczbach Wam to dobrze zobrazowałem i zilustrowałem. Drugi posiłek, słuchajcie, quesadilla z serem o obniżonej zawartości tłuszczu, ponieważ robimy go na bazie sera piórko, który ma tylko trzy gramy tłuszczu w stu gramach. Julia mi już w zasadzie wbiła wszystko w MyFitnessPala, więc zobaczycie, jak to wygląda, jeśli chodzi o kaloryczność tego posiłku. Mamy sto czterdzieści gramów węglowodanów, dwadzieścia jeden gramów tłuszczu i trochę ponad pięćdziesiąt trzy gramy białka. To jest jeden posiłek. Zobaczycie, jak wyglądają produkty i jak wygląda przygotowanie w praktyce. To są, Juleczka, tortille pszenne z Biedronki, tak?
Tak, zwykłe tortille pszenne, ponieważ te pszenne mają mniej tłuszczu, o, o czym mnie kiedyś uświadomiłeś.
Mhm.
I my sobie robimy to na tej samej patelni co wcześniej.
Czyli podgrzewamy je po prostu na początek.
Tak, najpierw podgrzewamy, potem wykładamy ser, przykrywamy, odwracamy.
Generalnie sposób przygotowania wygląda tak, że tortille.
Grzejemy tortillę z jednej strony, potem przykładamy sobie drugą, grzejemy tą drugą, żeby ta była z jednej strony już zrobiona.
Mhm.
W sumie szybka akcja, bo ser piórko też się szybko nam tutaj robi.
Mhm. No ten ser piórko to jest, sytuacja wygląda tak, że trzeba go bardzo szybko zrobić, bo on się zaraz zrobi twardy.
Tam sobie
Więc dosłownie minutę, o właśnie, minutę na patelni to w zupełności wystarczy, nie?
mhm.
Tak, i dopiero później wsypujemy w zasadzie dodatki, to są zależne od własnych preferencji. Pokaż, Juleczka, tutaj jak to wygląda, już jedna jest gotowa, zrobiona. W środku mamy kukurydzę i czerwoną fasolę.
Kukurydza i fasola.
To jest mój drugi posiłek, trzeci będzie taki sam, żebyśmy zaoszczędzili trochę czasu, jeszcze mam trochę do zrobienia. W ogóle jeszcze dzisiaj nagrywam podcast z Dawidem Olszewskim, pozdrawiam serdecznie. A w międzyczasie jeszcze chcę zrobić trening, więc zabieram się za jedzenie, no i widzimy się na, no myślę, że już na kolacji chyba.
Będziemy mieli na kolację chlebek bananowy. Do jego wykonania potrzebujemy trzy banany, sto pięćdziesiąt gramów płatków owsianych, które sobie zblendujemy zaraz w naszym blenderze. Do tego trzydzieści gramów mąki zwykłej, słodzik, soda oczyszczona i cynamon i jajko.
Dobra, całość będzie miała dwieście czterdzieści gramów, dwieście czterdzieści dziewięć gramów węglowodanów, szesnaście gramów tłuszczu, trzydzieści trzy gramy białka. Tutaj mamy zmiksowane płatki owsiane i ban-, banan.
Tak. Dodajemy banan, dodajemy jedno jajeczko.
Mhm.
Blendujemy oczywiście, potem dodajemy resztę.
Aromat y, jaki?
Cynamonowa bułeczka.
Cynamonowa bułeczka. A, cinnamon rolls, dobra.
No. Mamy cynamon, więc jeszcze damy sobie cynamonową bułeczkę.
Wszystko jasne.
Jeszcze raz blendujemy. Tak na koniec.
I wstawiamy.
I wstawiamy. E, teraz tak, czas operacyjny i temperatura.
sto siedemdziesiąt stopni.
Światło?
Pyk. I e, czas trzydzieści minut, ale wydaje mi się, że będzie troszkę dłużej, mm, bo jest taki dosyć sporawy.
Dobra. Wczoraj na testy robiliśmy.
Tak jest.
W razie gdyby coś nie wypaliło, ale...
Tak, ale wypaliło wczoraj nawet bardzo dobrze.
Hmm.
Mm. Mm.
Żałujcie, że tego nie czujecie, bo pachnie nieziemsko.
Mm. Mm.
Dobra, no dzisiaj wszystko. Kończymy projekt Bikini Fitness kontra tysiąc kilokalorii. Jeśli macie jakieś sugestie dotyczące następnych materiałów, to oczywiście zostawcie komentarz, kciuka w górę, może nawet subskrypcję, ponieważ nic was to nie kosztuje, nam to może kiedyś pomóc, a ja próbuję. Mm. Moja rakieta. dziesięć na dziesięć. Serio. <laughs> Dobra, widzimy się za tydzień prawdopodobnie. Cześć.